Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jaką fajną modernizację wprowadził Korurs w tylnym mechanizmie różnicowym ciężkiej serii Ursusa. A zobaczyłem to właśnie na jednym z filmików Michała, który taki mechanizm rozbierał. I mnie, kurczę, tam właśnie w środku zaciekawiła bardzo jedna rzecz, o której Wam się tutaj postaram opowiedzieć. Generalnie jak remontujecie ciągnik i przychodzi czas na to, żeby zajrzeć do środka tego czegoś, najczęściej pewne będą tutaj dwie rzeczy. Pierwszym pewniakiem jest to, że od wewnątrz będzie tutaj zużyta obudowa tego dyferencjału, a drugą pewną rzeczą jest to, że te całe wnętrzności będą wymagały już wymiany, ponieważ ich stopień zużycia będzie je kwalifikował do tego, aby po prostu to wszystko powymieniać. Tutaj mamy oryginalny sworzeń, natomiast oryginalnie było tutaj rozwiązane na dwa sposoby. W starym typie dyferencjału mieliśmy tak to zrobione, że po takim sworzniu pracowały sobie satelitki, natomiast satelitki były całkowicie ze stali, nie było żadnych tulejek wewnątrz, tak jak tutaj brązowych, i taka sobie satelitka pracowała na tym właśnie sworzonku i wszystko dość fajnie długo służyło. Natomiast ktoś chciał, żeby wprowadzić tutaj modernizację tego wszystkiego, żeby tutaj udoskonalić ten cały wkład dyferencjału, jakiś sam trochę dyferencjał też został zmieniony i pomyślał o tym, żeby zmienić trochę łożyskowanie na tych właśnie tutaj stworzonkach i powstały takie właśnie satelitki, jak tutaj właśnie widać, czyli satelitka ze stali z taką tulejką wewnątrz. Miało to generalnie wydłużyć żywotność całego tutaj mechanizmu różnicowego, ale niestety stało się odwrotnie i najczęściej właśnie te mechanizmy nowego, no, nowego typu są bardziej zużyte. A dzieje się dlatego tak, że te tulejki po prostu nie wytrzymują. Tutaj mamy właśnie taki okaz satelitki, gdzie już ta tulejka została oderwana od kołnierza, ponieważ te tulejki mają tak oryginalnie taki kołnierzyk tutaj. Widać, ona się oderwała, wysunęła się z satelity. Tutaj mam i taką właśnie, która jeszcze jakimś cudem się utrzymała na, na swoim miejscu, natomiast no niestety, ale one się bardziej zużywają. Bardziej się zużywają od tych satelitek, które były e, ze stali, całko, ca, całe ze stali. Patrzcie, jaki tu jest luz. Chodzi to bardzo mocno. Druga, druga tak samo. Jest ogólnie tutaj bardzo duży, bardzo duży luz.
Jedną z tych rzeczy, które ten luz powoduje, jest to, że się zużywają bardzo nam tutaj zęby w tych wszystkich kołach zębatych. Tutaj widać, to jest podchodzone już. Te całe koła, które są tutaj jeszcze po bokach, również najczęściej już tak bardzo mają te, te zęby podjechane. I ten luz doprowadza jeszcze do jednej rzeczy. Tutaj właśnie pomiędzy satelitką a obudową mamy takie właśnie podkładki z jakichś takich metali kolorowych. Nie wiem, czy to jest jakiś stop mosiądzu, brązu, ale generalnie ten cały luz, który tutaj powstaje, powoduje to, że tą podkładkę nam tutaj rozwalcowuje i najczęściej jak rozbieracie ten cały właśnie mechanizm różnicowy, to te podkładki są najczęściej popękane w jednym miejscu, albo po prostu jak to jeszcze pochodzi dłużej, to po prostu wszystko zostaje zmielone i opiłki gdzieś tam leżą te, tego wszystkiego na dnie tylnego mostu, czy nawet przy wymianie oleju gdzieś tam coś takiego wam, wam wypadnie. Ale generalnie to wszystko jest spowodowane między innymi tym, że tutaj po prostu się tworzy luz. To się to wszystko wyciera, zamiast to wydłużyć żywotność, to, to właśnie ten cały mechanizm działa krócej niż starego typu, ten cały wkład. Także Korus tutaj zrobił pewną modyfikację. Na czym ta modyfikacja polega? Tutaj udało mi się zaopatrzyć właśnie w części już po tej modyfikacji, które pasują bez problemu do każdego tylnego mostu, tego dyfra, czy stary typ, czy nowy typ, można spokojnie to wpakować. I na czym polega modyfikacja? Tak, tutaj mamy zachowaną średnicę, żeby nam to wszystko pasowało, natomiast ten sworzeń w tym miejscu ma średnicę większą niż w oryginale, czyli już mamy tutaj większą wytrzymałość na tym, ponieważ no, całe siły się rozkładają na większej powierzchni. A drugą rzeczą jest to, że satelity są znowu z pełnej stali, bez żadnych tulejek. Jak nam tutaj to pasuje? Patrzcie. Luz jest minimalny, tylko aby była jakaś tam poduszka, która nam smaruje. Także fajnie to bardzo wygląda. I ogólnie postanowiłem, że jak będę teraz robił jakiś remont tylnego mostu, to oczywiście tylko wpadają te sworzonki, te satelitki już po modernizacji. One są znacznie droższe, one mniej więcej dwa razy droższe, dwa razy drożej wychodzą, tak jak te, te właśnie sworznie, satelity względem tych, które były oryginalnie. Natomiast myślę, że tutaj jednak warto jest e, troszeczkę bardziej zainwestować, bo dzięki temu uważam, że to powinno dłużej chodzić.
Natomiast jeszcze do jednej rzeczy bym się tutaj przyczepił. Do tych podkładek. Popatrzcie, tu jest za, za jakby zafrezowane, żeby się olej dostawał nam tutaj e, i smarował te satelitki wewnątrz. No tutaj jest bez żadnego zafrezowania, troszeczkę tutaj jest z tej strony. Natomiast ja bym taką modyfikację wprowadził jeszcze dodatkowo, żeby po prostu te zafrezowanie troszeczkę pociągnąć do końca, żeby można było zastosować takie podkładki, jakie są e, na przykład w mechanizmie różnicowym przedniego mostu, czyli podkładki, które mają taki kawałek tutaj płaskiej powierzchni, dzięki czemu jak sobie włożymy taką podkładkę na sworzeń, ona się na niej blokuje i się nie kręci. I to by nam jakby znowu wydłużyło życie całej tutaj obudowy, ponieważ ta, ta podkładka by nam tutaj troszeczkę była hamowana i myślę, że satelitka zamiast się obracać razem z podkładką w obudowie, ona by była tutaj zahamowana i by się pracowała, pracowałaby tylko na tej płaszczyźnie. Także myślę, że to by było, było spoko, a takie zafrezowanie tutaj myślę, że tutaj wytrzymałościowo raczej nie powinno jakoś negatywnie wpłynąć. Także fajnie by było, jakby ktoś właśnie tutaj takie coś jeszcze wprowadził, ale już samo to, że to jest grubsze i nie ma, nie ma tutaj w tych nowych satelitkach tych tulejek, to już robi, robi tutaj naprawdę dobrą robotę. Także fajna sprawa, uważam, że modyfikacja jak najbardziej na plus. Jeszcze bym tutaj cyknął, żeby te podkładki się nie obracały i już by było elegancko, bo tutaj z obudową jest taki problem, że tak naprawdę jak tutaj jest to wychodzone, to jest ciężko coś sensownego zrobić, bo napawać to i później wytoczyć, no to już wiecie, to jest koszt. Druga sprawa, zakup takiej obudowy to również nie są małe pieniądze. Także jak tutaj, przynajmniej ja tak robię, jak tutaj jeszcze jest tak, no nie jest to tak naprawdę mocno wychechłane, no to jeszcze tam złożyć to z delikatnie większym luzem tutaj. Akurat tu nie mam podkładek założonych, ale z większym luzem mi się wydaje, że tutaj nie powinno być problemu, ale jak już wiecie, jak już to wydarte jest aż tutaj praktycznie do gwintu, no to niestety, ale obudowa, obudowa do zmiany i jakby kurczę zrobić coś takiego z takimi podkładkami, żeby się nie obkręcały, to myślę, że to by było już na kupę lat.